Kpina. Strzałą Kupidyna zostałem trafiony pewnej nocy upojnej. Ale aby serca ukryć sprawy, poeta nie powie nic więcej. Do dziś boksuję się z życiem zawzięcie. Z tomiku Smutek, tom dwa. Jak widzicie, boksuję się z życiem zawzięcie przy kawie w miłym pubie. Witam wszystkich moich widzów kanału Poeta w Drodze, witam moich czytelników, kłaniam się nisko. Wszystkiego dobrego dla Was, miłego września. Teraz bez ciacha, tym razem bez ciacha. Kolejny dzień, łazęgi do Helu. Chwila relaksu przy porannej, wróć, przy południowej kawie. Z muzyką w tle. Ciu, ciu. Wiadomości przychodzą ze świata. Trzeba będzie odczytać. Do miłego. Hej. Dzień dobry, dzień dobry. No i o, okazuje się, że już byłem na tym cyplu i przyszedłem i wróciłem. Nic tam nie ma ciekawego. Poza tym, że są umocnienia wojskowe, a wiecie, że to nie jest moją domeną, żeby łazić po bunkrach, patrzeć na żelbet. Historię to ja mogę sobie w książce przeczytać, no ale rozumiem, że są takie atrakcje, gdzie ludzi to interesuje, także to nie do mnie to, nie to, nie do mnie to, nie do nie to, nie to, mnie to. <laughs> Nie mam nic do tego, absolutnie, ale wszedłem, wszedłem i mówię, kurczę, gdzie ten cypel, kurde? No i cypel to jest tam. Chodzi o to miejsce, przewężenie, takie chyba naj, naj, najmniejsze, tak? Na wybrzeżu Bałtyku, gdzie z jednej strony Zatoka Pucka, którą widzicie, a tam jest morze. Tam jest morze. A tam jest rzeczywiście ten cypel przy końcu. No, jest, no po prostu. Zawija się i, i się przychodzi tutaj.
Hej. A tu mamy dla miłośników urbexa tak zwanego, tak? Czyli ruiny fabryki. Czy czegokolwiek. No ale tu była jakaś przetwórstwo ryb pewnie, czy coś takiego, nie wiem. W przewodniku pewnie jest napisane. Tak wygląda tutaj nabrzeże. Wszyscy wiemy. Umocnienia, żeby morze nie zabierało ziemi. A może i tak zabiera ziemię od pradziejów. Dobrze, koniec mojego mówienia o wszystkim i o niczym. Dzisiaj pogoda jest ciepło. Ciepło, parno tak. Lekki wiaterek wieje. Idę, wracam do gniazda numer dwa. Czas na lekturę. Może wieczorem się wynurzę pospacerować nad Bałtykiem po plaży. Ale już tęsknię, tęsknię do siebie tam. Działać dalej. Tu jest zakaz wstępu, bo tu jest rozładunek. To ja się dopiero zorientowałem, że ja tu wlazłem na teren portu. To tak. Bo wczoraj stamtąd filmowałem dla was wieczorem, nie? Na tamtą stronę widoki. No to dobrze, bo tu teraz wiatr się wzmaga i pewnie będzie szum w kamerze. Miłego, miłego dla was. Dziękuję, że zaglądacie.